Zmiany w medycynie następują bardzo powoli. Musi upłynąć czas, a biohacking to jest podejście, mam to gdzieś, stosuję to teraz. Chociaż jeszcze to nie jest uznane przez konsensus naukowy, ale jest wystarczająca ilość dowodów, żeby móc twierdzić, że to przyniesie mi pozytywny wpływ na organizm. Te zmiany w medycynie są bardzo powolne. Przykładem może być człowiek, który odkrył, że warto myć ręce po prostu po wyjściu z prosektorium. W tych czasach było bardzo dużo zgonów wśród kobiet ciężarnych i pewien człowiek właśnie odkrył, że dzieje się to przez to, że studenci, którzy odbierali poród, wychodzili wcześniej z prosektorium i oni nie myli rąk i odbierali poród. I te dzieci umierały. I on w swoim szpitalu nakazał mycie rąk po wyjściu z prosektorium. I procent zgonów w trakcie odbierania porodu zmalała diametralnie. No i on chciał publikować badania na ten temat, chciał mówić głośno, środowisko naukowe się z niego śmiało i nawet wytykali go palcami do tego stopnia, że trafił do psychiatryka i dopiero chyba 14 lat po jego śmierci medycyna przyznała, że faktycznie miał rację.